Nawet jeśli teraz czujesz się źle, przez chwilę posłuchaj pani dyrektor albo mnie.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia już dziś życzymy Wam... Nie, te święta nie będą takie jak poprzednie, więc i nasze życzenia również.
W tym dziwnym czasie przyszło nam się komunikować zdalnie, choć mniej bądź bardziej formalnie. Nie! Życzenia te nie będą brzmieć trywialnie.
Niech święta Narodzenia Pańskiego wzmocnią Was pokojem Wszechmocnego. Niech będą dla Was wytchnieniem i spokojem przed codziennym znojem.
Drodzy uczniowie, rodzice i sympatycy oraz absolwenci Zespołu Szkół Technicznych w Kcyni.
Kochani, niech koronawirus Was nie przyskrzyni.
Niech Bóg w stajence narodzony w śpiewie kolęd będzie pochwalony. Niech moc Jezusa narodzonego da wam radość z poznania Jego.
Zatem niech wigilijna wieczerza Twoje i moje serce rozszerza, tak by dostrzec potrzeby innych, widzieć w nich dobro, nie szukać winnych.
I aby przyszły rok był dla Waszych rodzin pełen radości
płynących z naukowych godzin.
Raz jeszcze zatem chcemy Wam wszyscy razem życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia!